Dzisiaj e, nasz gość, który poprowadzi rozmowę z Grzegorzem dla odmiany, zada mu kilka niewygodnych pytań.
Dzień dobry, Marzena Mazur, audycja Strefa Szefa w Radiu Tok F M. Jestem wielką fanką Grzegorza, jak on mnie poprosi o cokolwiek, to ja to robię. No i nie wiem, czy potraktować cię jak polityka i docisnąć, czy jednak machnąć ręką.
Docisnąć, docisnąć. Bardzo ładnie Jacek Walkiewicz powiedział. Nie oceniam, tylko stwierdzam, o, doświadczam takiego uczucia. Widzę, że ktoś jest idiotą totalnym, doświadczam uczucia, że ktoś jest idiotą, zachowuje się jak idiota, no to się zachowuje jak idiota, no.
Jesteśmy ekspertami w pozyskiwaniu funduszy unijnych i jako eksperci też chętnie wspieramy ekspertów z, z innych dziedzin. Tutaj, jeżeli chodzi o Grzegorza, to jest dla mnie no, faktycznie guru, guru networkingu i ja też pokochałem networking. To jest rewelacyjna sprawa. W ogóle odkryłem, że kocham ludzi dzięki tobie. <laughs>
Druga przyczyna lęków naszych po lęku przed śmiercią to jest lęk przed wystąpieniami publicznymi. Ja sobie bardzo cenię, bo no tak, tak mam i tak mogę, że dzielę się swoimi fascynacjami związanymi z literaturą rozwojową. Cenię sobie Tomasza Kammela i jego książkę Jak występować nie tylko w telewizji. Wydaje mi się, że to jest bardzo dobry podręcznik, który nasze realia ogarnia, ale przede wszystkim też pokazuje nam, jak zanim zaczniemy rozmawiać publicznie, występować publicznie, jak dogadać się z mózgiem pierwotnym naszych słuchaczy.
Bardzo miło nam jest z Państwem spędzać czas. Chciałyśmy jakby zachęcić Was do współpracy i powiedzieć, że bardzo często zdarza nam się grać na rozdaniu nagród albo na, wtedy, kiedy goście się schodzą na bardzo ważne imprezy. Również zdarza nam się zagrać na zaręczynach.
Izba Gospodarcza taka zagraniczna w zagranicznym kraju to jest miejsce, które zbiera albo bilateralnie, albo w naszym przypadku tylko amerykańskie firmy. Zrzeszamy daną grupę firm, trzysta, czterysta, dwieście firm.
Bo nawet chyba w dzisiejszej Wyborczej była informacja o tym, jak jest duże zapotrzebowanie na pracowników z Polski. Więc w ogóle marka polska jako taka ma coraz większe wzięcie na, na rynku francuskim. I tak jak mówię, nie jest to rynek prosty, ale cały czas możliwości wejścia tam są.
Holandia jest blisko, więc to dla, dla wielu Polacy to jest Pierwszy, pierwszy wybór. Był duża konferencja w listopad w Holandii i akurat w wsparcie od polski rząd, więc minister Morawiecki był obecny i widzi się, że oni mają coraz więcej zainteresowane, że zbudować też poza Polską i wspomagać polskim firmom.